Fresh Faces Poland dwa tysiące szesnaście i jest mi bardzo niezmiernie miło, że jesteśmy w tak klimatycznym miejscu i w tak wspaniałym gronie. Także dziękuję za przybycie. Po drugie, chciałabym bardzo podziękować e, przede wszystkim naszym patronom medialnym, naszym sponsorom i naszym partnerom. Bez tych osób wydarzenie to nie odbyłoby się. Jak wszyscy wiemy, wydarzenia takie wspomagają i po prostu potrzebują finansów. Także bez tych osób niestety nie bylibyśmy w tak czaro-, czarodziejskim miejscu, w tak czarodziejskim gronie. Także wielkie brawa dla naszych partnerów, sponsorów i patronów medialnych. Chciałabym jeszcze bardzo serdecznie podziękować, że w tym roku zaufało nam wydawnictwo Marquard, Harper's Bazaar i również studio Pier pięćdziesiąt dziewięć, jak również agencja Industria Models z Nowego Jorku, ponieważ są to bardzo poważni partnerzy i dają bardzo duże szanse dla polskich dziewczyn i modelek na karierę światową. Oczywiście dla osób tych, które są tym zainteresowane poważnie. Chciałam też powiedzieć, że nasza właściwie organizacja Fresh Faces to nie tylko łowienie talentu i samo piękno, to również pomaganie, ponieważ modelki, nie mówimy o tym, ale oddają jeden procent zarobku dla Fundacji Dobry Duszek. Właśnie to jest na dożywianie dzieci w Radomiu, miasto, z którego ja pochodzę. Także wielkie brawa dla naszych przyszłych Fresh Faces. I to jest piękne, że młodzi mogą dać coś młodym.